Przed nami zwycięzca kategorii wagowej 81 kg Tomasz Kiernozek. Zwycięstwo nad Tomaszem Trybuchem w finale eliminacji mistrzostw do Mistrzostw Polski. Tomku, jak ocenisz ten dzisiejszy pojedynek?
Dzisiejszy pojedynek, nie ukrywam, był bardzo ciężki. Dużo zdrowia zostawiłem na ringu. No jak mówię, zawodnik dobrze się przygotował. Ja troszeczkę chorowałem ostatnio. Miniony weekend chorowałem, cały weekend po prostu leżałem w łóżku, troszeczkę też kondycja mi spadła, no ale grunt, że wygrana. Teraz skupiam się na mocnych treningach, na przygotowaniach do Mistrzostw Polski i będzie tylko lepiej na pewno.
No właśnie było widać w ringu dzisiaj, że to nie ten sam Tomasz Kiernozek, do którego przyzwyczailiśmy się w ostatnim czasie. No właśnie chyba ta choroba sprawiła, że nie byłeś w stanie boksować na swoim poziomie, prawda?
Tak, zgadza się dokładnie. Właśnie jak mówię, ta choroba dużo mi odjęła zdrowia, dużo kondycji zabrała, no i też nie czułem się tak pewnie jak zawsze, no i było jak było, ale grunt, że wygrałem.
A jak będą wyglądały przygotowania do najważniejszej co bądź imprezy obecnie sezonu?
Tak, dokładnie. No, celuję najwyżej w złoto jak najbardziej. Będę mocno trenował, dążył do tego przez miesiąc czasu, będę bardzo się mocno przygotowywał i mam nadzieję, że osiągnę swój cel.
Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że zazwyczaj kilku reprezentantów Wiktorii walczy w najważniejszych imprezach sezonu. No tym razem niestety pojedziesz na imprezę osamotniony. Będziesz musiał sam walczyć o medal dla Wiktorii.
No tak, zgadza się. Trochę szkoda, bo już nie jest tak jak kiedyś, nie ma tej takiej mocnej ekipy jak wcześniej. No jak mówię, no młodzież nie kwapi się już tak jak kiedyś do trenowania, no i jest jak jest po prostu.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.